Wigilijne spotkania z mieszkańcami naszej gminy to już tradycja. Spotkaliśmy się z seniorami ze Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów oraz studentami Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Żarowie, aby złożyć sobie życzenia, połamać się opłatkiem i razem spędzić ten przedświąteczny czas. Na spotkaniu nie zabrakło także wspólnego kolędowania.
Witaj nam, witaj Jezu nam, jesteś tu maleńki mój, idzie z niebios bram.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku życzenia studentom składali burmistrz Przemysław Sikora.
To jest fajny czas, czas świąt, czyli piękny okres, kiedy możemy się spotykać, życzyć sobie wszystkiego dobrego i tego wszystkiego dobrego właśnie Państwu życzę. Niech te święta będą ciepłe, rodzinne, spokojne. Życzę Państwu wspaniałych osób koło siebie, żeby te osoby, które są dookoła Was, dawały Wam dużo energii na przyszłość, na przyszły rok, na każdy kolejny rok.
Zastępca burmistrza Kamil Nieradka.
Dużo radości, spełnienia marzeń, ale także chwili dla siebie, chwili wytchnienia, szczególnie w tym okresie przedświątecznym i świątecznym, wspaniałych spotkań z najbliższymi.
Przewodniczący Rady Miejskiej Marcin Perzyński.
Pragnę, aby te święta były dla Was bardzo rodzinne, aby nowy rok przyniósł Wam spełnienie najskrytszych marzeń. Niech Wam się wiedzie i obyśmy się spotykali przez kolejne lata w tym samym gronie, co w tej chwili.
Oraz dyrektor Gminnego Centrum Kultury i Sportu w Żarowie Tomasz Pietrzyk.
Drogie panie, jeśli się bardzo chce, to każde marzenie można spełnić, dlatego spełniajcie swoje marzenia w tym 2026 roku.
Spotkania rozpoczęły się występami artystycznymi w wykonaniu seniorów, które wprowadziły wszystkich zebranych w bożonarodzeniowy nastrój.
Wypada wśród nocy ogień z obłoku, dumają pasterze przy tym widoku. Każdy pyta, co się dzieje, czy nie świta, czy biednieje, skąd ta łuna bije, ta miła oku.
Wspólny śpiew, ciepła atmosfera i mnóstwo radości. Dziękujemy wszystkim seniorom za ten piękny, pełen wzruszeń i uśmiechu czas.
Aby Boże Narodzenie wypłynęło w spokoju, w radości, w gronie rodzinnym, w szczerości, aby sobie uśmiechać się do siebie. Tak tego Wam życzę.
W świątecznym prezencie nasi seniorzy otrzymali od burmistrza gminne kalendarze na 2026 rok, które opatrzone są pięknymi zdjęciami uczestników szóstej edycji konkursu fotograficznego Gmina Żarów w obiektywie.